Dobry wieczór Państwu. To jest ogromna radość i satysfakcja. Ogólnie wiadomo, ale co prawda w tym roku to jest wyjątkowo. Jesteśmy przez ostatnie 2 lata w trakcie integracji biznes TFI Aviva Investors i tak jak możecie sobie Państwo wyobrazić, to jest bardzo, bardzo dużo dodatkowej pracy i roboty dla nas. I że pomimo tej ekstra roboty udało nam się wygrywać tą statuetkę, to jest naprawdę ogromna radość i satysfakcja. Więc w konsekwencji chciałbym wykorzystać okazję i podziękować redakcji za tą nagrodę, ale tak samo w imieniu TFI Allianz chciałbym podziękować naszym klientom i dystrybutorom za ich zaufanie. Chciałbym podziękować naszym globalnym kolegom z Allianz, specjalnie z Allianz Global Investors, PIMCO i Allianz Investment Management. I najważniejsze, chciałbym podziękować naszym pracownikom w TFI Allianz. I może jeszcze w własnym imieniu też chciałem podziękować mojej żonie i rodzinie, które teraz online też oglądają i się tak samo cieszą. Także serdecznie dziękuję i trzymam kciuki na dalszy rozwój polskiego rynku kapitałowego. Dziękuję.